Uruchomieniu programu ukazuje się okienko Member Login. Logujemy się oczywiście. Naturalnie wcześniej trzeba założyć konto, to jest jasne. Sign in, troszeczkę to potrwa. Ok, jesteśmy zalogowani. Wybieramy plik wideo z dysku. Wybieramy plik, otwieramy tytuł, opis darujemy sobie, tagi też sobie darujemy. Następne, a check your video description jednak. To jest obowiązkowy opis. Jeszcze raz. Ha! Koniecznie trzeba tagi. Ok. No i trzeba wybrać, co my tutaj wybierzemy. How to. Dobrze. Upload video. To ma jakiś jeden megabajt objętości, także chwileńkę to potrwa. No i teraz się ukazało jakieś tam okieneczko informujące o tym, że plik zostanie, tak jak wiemy, przekonwertowany i opublikowany. A tutaj jest informacja, jaki jest kod do zagnieżdżenia wideo na stronie internetowej, czy ewentualnie w blogu. Close. No i to wszystko.